Słuchaj, jeśli myślisz, że wejście na siłownię, machnięcie kilku serii i zjedzenie batonika po drodze zrobi z ciebie kulturystę, mam dla ciebie złą wiadomość. Większość ludzi marnuje godziny na siłowni, nie zdając sobie sprawy, że już przed pierwszym ćwiczeniem sabotują swój progres. Duży obiad, energy drink, zła rozgrzewka, brak planu. Brzmi znajomo? To właśnie one powstrzymują cię przed mięśniami, na które tak ciężko pracujesz. Jeśli chcesz w końcu zobaczyć efekty, musisz przestać popełniać te błędy natychmiast. Zostań ze mną, zaraz pokażę ci dziesięć rzeczy, których nigdy nie powinieneś robić przed treningiem siłowym, bo inaczej twój progres będzie stał w miejscu i nikt ci nie powie dlaczego. Duży obiad tuż przed treningiem. Serio? Zamiast energii dostajesz ciężkości, senności i zgagę. Twój żołądek robi maraton, a mięśnie patrzą na ciebie i mówią: ej stary, trochę luzu, ja tu próbuję pracować. Wyobraź sobie, wchodzisz na siłownię, pełny brzuch, próbujesz ścisnąć martwy ciąg i nagle czujesz, że twoje ciało waży tonę. Każdy ruch to dramat, a energia? Zapomnij. Organizm skupia się na trawieniu, nie na dźwiganiu. Co robić zamiast tego? Trenuj dwie trzy godziny po dużym posiłku. Twój żołądek zdąży przetrawić jedzenie, a mięśnie będą gotowe do pracy. Jeśli nie masz tyle czasu, postaw na lekki posiłek przed treningiem. Białko plus węglowodany w małej ilości. Pamiętasz czasy, kiedy każdy kulturysta żył na ryżu, kurczaku i brokułach? Brzmi jak tortura, ale w tym przypadku działa idealnie. Kleik ryżowy, owsianka, jogurt z owocami. Coś prostego, co daje ci energię na trening bez walki z pełnym żołądkiem. W skrócie, klasyka czasem może naprawdę zadziałać. Pamiętaj, twój trening to nie obiadowa siesta. Zjedz mądrze, a progres przyjdzie znacznie szybciej. Statyczne rozciąganie przed treningiem. Brzmi niewinnie, prawda? Napinasz mięśnie, próbujesz je rozciągać, a tak naprawdę robisz im psikusa. Rozluźniasz mięśnie, które powinny być napięte i gotowe do pracy. Twój biceps czy nogi zamiast gotowości do akcji dostają sygnał: ej, chill, relaks. I nagle twój martwy ciąg czy przysiad nie idzie tak, jak powinien. Co zamiast tego? Krótka, dynamiczna mobilizacja, kilka przysiadów z własnym ciężarem, wymachy rąk, skręty tułowia, lekkie podskoki. Twój układ nerwowy pobudzi się do życia, mięśnie stają się gotowe do pracy, a ty nie wyglądasz jak jogin w wersji hardcore. Pamiętaj, statyczne rozciąganie jeśli chcesz, rób po treningu siłowym. Przed treningiem lepiej dynamiczna mobilizacja. Zbyt długa rozgrzewka. Rozgrzewka ma przygotować Cię do treningu, a nie wykończyć jak maratończyka na trzydziestym kilometrze. Jeśli już po niej jesteś spocony, zmęczony i marzysz o kanapie, coś poszło nie tak. Jak to zrobić dobrze? pięć minut lekkiego ruchu. Rowerek, bieżnia, cokolwiek, żeby podnieść temperaturę ciała. Dynamiczne wymachy i ruchy, które angażują partie mięśniowe do głównego treningu. I najważniejsze, pierwsze ćwiczenie w planie traktuj jak wstępną rozgrzewkę. Dodawaj stopniowo ciężar i rób więcej serii wstępnych. To najlepiej przygotowuje mięśnie i stawy do prawdziwej roboty, zamiast marnować energię na nadmierny kardiomaraton przed treningiem.
Cardio przed treningiem siłowym. Robisz cardio przed ciężarami? Super, tylko że w ten sposób spalasz zapasy energii potrzebne na prawdziwą robotę. Twoje mięśnie czerpią siłę głównie z glikogenu i A T P, czyli paliwa dla ciężarów. Jak je spalisz na bieżni przed przysiadem, to nie dziw się, że sztanga nagle waży pięćdziesiąt kilo więcej. Lepiej zostawić cardio na koniec treningu albo na osobny dzień. dziesięć dwadzieścia minut lekkiego cardio po treningu rozgrzeje serce i poprawi krążenie, a twoje A T P i glikogen będą w pełni dostępne do ciężarów. Wskazówka. Jeśli naprawdę musisz ruszyć się przed treningiem, maks pięć do dziesięciu minut lekkiego cardio, żeby mięśnie się obudziły, a energia została tam, gdzie trzeba. Nie rób maratonu przed martwym ciągiem, bo skończysz bardziej zmęczony niż po trzech rundach sparingu. Alkohol. Myślisz, że jeden browar przed treningiem to luzik? Nie. Nawet mała ilość obniża siłę, spowalnia regenerację i zaburza koordynację. A jeśli to się dzieje, ryzyko kontuzji rośnie jak szalone. Do tego alkohol działa odwadniająco, więc kiedy pocisz się na treningu, łączysz odwodnienie z wysiłkiem. Totalnie tragiczne kompo. Twój organizm traktuje alkohol jak intruza. Zamiast budować mięśnie i energię, zajmuje się neutralizowaniem toksyn. A T P i glikogen też nie dostają pełnego wsparcia. Twoja wydolność spada, a ciężary nagle robią się dużo cięższe. Wskazówka. Jeśli już naprawdę musisz sięgnąć po alkohol, zrób to po treningu, nigdy przed. Na siłowni nie ma miejsca na browara, jeśli zależy Ci na sile, bezpieczeństwie i progresie. Brak nawodnienia. Woda to nie fanaberia, to fundament Twojej wydolności. Bez odpowiedniego nawodnienia mięśnie działają gorzej, pompa jest słabsza, siła spada, a koncentracja leci na łeb na szyję. Twoje ciało w czasie treningu działa jak skomplikowana maszyna. Każdy mięsień, staw i neuron potrzebuje wody, żeby prawidłowo funkcjonować. Nauka w pigułce. Odwodnienie na poziomie dwóch procent masy ciała może już spowodować spadek wydolności i siły. To w praktyce na przykład półtora kilograma wody u osoby ważącej siedemdziesiąt pięć kilogramów. Woda jest też kluczowa dla transportu energii. Glikogen w mięśniach potrzebuje wody, żeby dostarczyć A T P, czyli paliwo dla Twoich ciężarów. Dobre nawodnienie pomaga też w usuwaniu toksyn i produktów przemiany materii powstałych w trakcie treningu. Bez tego czujesz się zmęczony szybciej, a regeneracja trwa dłużej. Wskazówka. Pij około pół litra wody godzinę do dwóch przed treningiem, żeby mięśnie miały czas się nawodnić. W trakcie sesji dawkuj małe łyknięcia co kilka minut. Nie wlewaj w siebie pół litra naraz, bo to obciąży żołądek. Po treningu uzupełnij straty płynów. Woda plus elektrolity, jeśli mocno się spociłeś. Pamiętaj, jeśli chcesz maksymalnej siły, lepszej koncentracji i solidnej pompy mięśniowej, nawodnienie to twój najlepszy pre-workout. Brak wody to spadek mocy i słabszy efekt treningu, a tego przecież nikt nie chce.
Zbyt mało snu poprzedniej nocy. Myślisz, że kilka godzin snu mniej nic nie zmieni? Błąd. Brak snu to brak regeneracji, spadek motywacji i gorsze skupienie. Twój organizm nie zdążył odbudować mięśni, zregenerować centralnego układu nerwowego, ani wytworzyć hormonów, które odpowiadają za siłę i wzrost mięśni. Nauka w pigułce. Sen to twój najlepszy naturalny booster testosteronu i hormonu wzrostu. Oba kluczowe dla siły i masy. Niedobór snu podnosi kortyzol, hormon stresu, który spala mięśnie zamiast je budować. pięć sześć godzin snu, twoja wydolność spada nawet o dwadzieścia do trzydziestu procent, a trening zmienia się w przeciąganie w miejscu. Wskazówka. Staraj się spać minimum siedem godzin, najlepiej od siedmiu do dziewięciu. Jeśli wiesz, że czeka cię trening rano, postaraj się położyć o wcześniejszej godzinie. Jeśli spałeś zbyt krótko, zrób drzemkę dwadzieścia trzydzieści minut przed treningiem. To świetny sposób, by się zregenerować i poprawić koncentrację na treningu. Pamiętaj, bez snu nawet najlepszy plan treningowy i dieta nie przyniosą pełnych efektów. Chcesz progresu? Śpij dobrze i regularnie. Za dużo kofeiny. Myślisz, że litr energetyka przed treningiem to turbo boost? Niestety, często działa odwrotnie. Za dużo kofeiny to szybkie tętno, nerwowość i spadek koncentracji. Zamiast mocy i kontroli ruchu dostajesz chaos i większe ryzyko kontuzji. Obserwacja z życia. Niektórzy walą kawę co rano, kolejną w południe, przed siłką jeszcze energetyk. I tak przez cały tydzień. Efekt? Organizm jest ospały i nie potrafi funkcjonować bez kofeiny. To już objaw uzależnienia od substancji, a nie realnego boostu energii. Nauka w pigułce. Nadmiar kofeiny podnosi kortyzol, czyli hormon stresu, który spowalnia regenerację i ogranicza progres. Pobudzenie jest chaotyczne, technika cierpi, mięśnie pracują gorzej, a ryzyko kontuzji rośnie. Energy drinki dodatkowo odwadniają, więc łącząc je z wysiłkiem fizycznym powstaje tragiczne kombo dla siły i wydolności. Wskazówka. Maksymalnie jedna kawa przed treningiem, najlepiej trzydzieści sześćdziesiąt minut wcześniej. Postaw na naturalne źródło energii, lekki posiłek z węglowodanami i białkiem. Energy drinki omijaj je całkowicie, więcej szkody niż pożytku. Trening na zimno. Wchodzisz na siłownię w zimny dzień albo trenujesz w miejscu, gdzie jest lodówka zamiast klimatyzacji, bez rozgrzewki ryzykujesz naciągnięcia i kontuzje, bo zimne mięśnie nie pracują efektywnie, a układ nerwowy też jest ospały. Nauka w pigułce. Aktywacja mięśni podnosi temperaturę ciała i przepływ krwi, dzięki czemu mięśnie stają się elastyczne, a ruchy precyzyjne i mocne. Latem na siłowni bez klimatyzacji jesteś już prawie rozgrzany, więc wystarczy kilka serii wstępnych. Zimą lub w chłodnym miejscu więcej serii wstępnych to lepsze przygotowanie mięśni do ciężaru. Wskazówka. Lekkie przysiady, wymachy ramion, pompki, podciąganie, gumy. Wszystko, co wprowadzi ciało w ruch. Pierwsze ćwiczenie w planie rób w formie rozgrzewki z mniejszym ciężarem, stopniowo zwiększając obciążenie. Więcej serii wstępnych to większa gotowość mięśni i bezpieczeństwo. Cel: aktywacja i gotowość, nie zmęczenie.
Brak planu treningowego. Bez planu błądzisz po siłowni jak po galerii handlowej. Machasz hantlami, patrzysz w lustro, scrollujesz telefon i nic się nie dzieje. Każdy trening powinien mieć swój cel i strukturę. Inaczej twój progres stoi w miejscu, a czas i energia idą w błoto. Nauka w pigułce. Plan treningowy pozwala kontrolować objętość, intensywność i częstotliwość. Wszystko to, co naprawdę decyduje o wzroście mięśni. Brak struktury to przypadkowe ćwiczenia, brak progresji i większe ryzyko kontuzji. Wskazówka. Zaplanuj trening pod grupy mięśniowe. Licz serie, powtórzenia i ilość powtórzeń, jakie miałeś w zapasie oraz uwzględnij dni regeneracyjne. Pierwsze ćwiczenie w planie może pełnić funkcję rozgrzewki i aktywacji mięśni. Nawet prosty plan trzy dni F B W w tygodniu daje więcej efektów niż codzienne błądzenie po siłowni. I to jest dziesięć rzeczy, których nigdy nie powinieneś robić przed treningiem siłowym. Pamiętaj, odpowiedni posiłek, rozgrzewka, nawodnienie, sen i plan treningowy to fundamenty, które pozwalają Ci trenować mądrze, bez kontuzji i z realnym progresem. Jeśli chcesz pogłębić temat sylwetki i proporcji, to koniecznie obejrzyj mój poprzedni film o sylwetce w kształcie litery V. Klikaj teraz, żeby zobaczyć, jak budować szerokie plecy, mocne barki i wąską talię. A jeśli ten odcinek Ci się podobał, zostaw suba i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych praktycznych tipów i trików, które naprawdę robią różnicę na siłowni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.